Dzień dobry wieczór. Zapraszam Was do początków kariery pilota w trakcie działań II wojny światowej. Zagramy sobie tym razem na froncie wschodnim, a nie jak podczas I wojny światowej na froncie zachodnim, a mianowicie w dodatek w bitwę pod Moskwą. Jest to najnowszy dodatek, który zakupiłem i chciałbym tak, zagrać ten dodatek, bo jeszcze w niego nie grałem i zagrać, polatać samolotami, którymi też jeszcze nie grałem, więc może być to jakieś tam kaleczenie z mojej strony. No i teraz tak, do wyboru mamy dwie nacje. Albo Związek Radziecki, albo Niemcy. <clears throat> Jako że nie lubię latać rosyjskimi samolotami, ruskimi, po prostu źle się czuję w tym kokpicie. Za Niemcami też za bardzo nie przepadam, ale oni byli, no jakby nie było, trochę lepsi technologicznie, więc zagramy sobie Niemcami. Chciałem rozpocząć tutaj, bo mamy tutaj niewielki przeskok 11 dni i będziemy mieli nową mapę, nowe zmiany na froncie. Chciałbym wam to też zaprezentować, czyli jedna, dwie misje i pojawi się nowy filmik wprowadzający i nowa mapa. I chciałbym wam to pokazać. Z tym, że tak, podczas tej operacji tutaj, początków ataku tam pod Moskwą, tu mamy Moskwę, jak widać. Troszeczkę drogi jeszcze nam zostało, choć już jesteśmy dosyć blisko. Tu po lewej jest kocioł tak zwany, czyli zamykamy i tutaj no, te jednostki już no, nie istnieją, można powiedzieć, w perspektywie tam czasu. Ale nie mamy zbytnio wyboru w samolotach. Chciałem zagrać BFM 110. Gdzie on tu jest? Tym. Z tym, że on jest dopiero gdzieś tutaj, albo chyba tutaj też. Tak. Ale ile to trwa? No tu już miesiąc, więc wolałbym na razie zacząć tutaj. Wybierzemy sobie jakiś samolot, którym jeszcze nie latałem. Nie chcę brać Messerschmitta póki co. Tym już lataliśmy. Tym jeszcze nie latałem. I chyba nie mamy zbyt dużego wyboru. Albo Ju. No niestety. Gdzie ta grupa się znajduje? Tutaj. Tu jest ta grupa. A ta grupa też tutaj. Ta. A to jaka grupa tu się znajduje? To będzie chyba tylko ten. Nie. Czyli tu mamy myśliwce blisko frontu. Ok.
Te są chyba też myśliwce, więc niestety, ale my nie mamy za dużego wyboru. Musimy startować tutaj, a tutaj? Tylko ten. Dobra. To wybierzemy sobie to. No i polecimy z pierwszą misją. Stefan Ideler. Okej, niech jest. Nie, damy sobie niemieckiego mechanika. Okej. Finish. Powinien być film wprowadzający. Jest. BF-110, właśnie tymi chciałem zagrać. Ok. A więc startujemy 11 października 1941 roku. Tutaj, jak widzicie, w naszym kalendarzu pojawia się wróg u bram. To jest nowy scenariusz, w sensie nowa mapa, nowe zmiany na froncie i do tego chciałbym dojść. Najlepiej w następnym materiale, żebyście to widzieli, jak to wygląda. Nie to. Kwatera główna. Na razie nie mamy żadnych, ten musimy przeskoczyć do następnego dnia, żadnych rozkazów. To może być nudnawa kariera, bo to jest samolot bombowy, do tego ciężko będzie ogarnąć lot i zrzut bomb. Mamy celownik bombowy, ale jakoś postaram się to ogarnąć, będę przycinał materiał, tak żeby wam się nie nudziło. Chmury dosyć nisko na poziomie 700 metrów, temperatura minus 2 stopnie, bardzo silny wiatr, przelotny deszcz. Są dwie misje, my chyba mamy zbombardować tak zaopatrzenie wroga, a oni most. Dosyć daleko, zaraz zobaczymy. Pierwsze tak opcję, damy medium. Startujemy na pasie. Normal. Medium. Ok. Realizm. Tutaj mamy wspomaganie chłodnicy, czyli to otwieranie, zamykanie. Póki co tak samo kontrola silnika, czyli mieszanka, skok śmigła i szybkość sprężarki. Resztę mam na pełen realizm. Co za tym idzie? <clears throat> Startujemy. Tu chyba też przytnę.
Ok, załadowało nam się. Jakie tu mamy rozkazy? Czyli tak, startujemy 74 stopnie, później nadlatujemy nad lotnisko 98 stopni. Ale to będę ciął, bo tutaj widzicie, jakie są dosyć duże odległości, także my jesteśmy jako ósmy startujemy. Dobra. O 8:07 godzina startu. No i mamy zniszczyć, zbombardować naziemne jednostki zaopatrzenia. Tu za nami, jak widać, jest ten kocioł zaraz, czyli dosyć blisko te działania są. 8, 20, 24 i 32 armia. Dobra, to nie przedłużamy, lecimy. Tak, track IR. Jest reset, pyk, pyk. Na suwaku sobie dałem, na joysticku.
An Fink, Starterlaubnis erteilt. Fink, wir starten.
Klapy raz w dół, pyk na poziom 25 stopni. Wyłączamy wszystkie wspomagacze. Światła pozycyjne. Czy tu jest blokada koła ogonowego? Nie mamy w tym samolocie.
Hier ist Fink, gestartet. An Fink, führen Sie Ihre Befehle aus. Hier ist Fink 2, gestartet. Hier ist Fink 3, gestartet. Hier ist Fink 4, gestartet.
A więc startujemy.
Hier ist Fink 5, gestartet.
Strasznie mułowato się go pilotuje.
Gestartet.
Prędkość 180. To jest prędkość wznoszenia. Ok, możemy się powoli wznosić. Podwozie w górę.
Hier ist Fink 9, gestartet. Hier ist Fink 8, gestartet.
Klapy w górę. Najlepsza prędkość wznoszenia dla tego samolotu to jest 250 km na godzinę.
I tak staramy się utrzymywać. No i nie wiem, czy za chwileczkę nie przerwę i nie zobaczymy się przy ustawieniu celownika bombowego tuż przed atakiem. Chyba że coś ciekawego będzie się jeszcze działo w trakcie, to wam przebitki tutaj jakieś wrzucę. Także widzimy się za chwileczkę. Włączyłem sobie autopilota, bo teraz zaczniemy sobie ustawiać celownik bombowy. Czekajcie, bo coś mi tu ten tracker... O, widzę, że jest ostrzał. Gdzie my się znajdujemy? O! Czyli wlecieliśmy właśnie na linię wroga, na teren wroga. Kurde, przejąć stery? Czekajcie, rozkaz strzelcy. Bez rozkazu. To nie wiem, czy teraz to ustawiać, czy przejąć stery. Co się tam dzieje? To jest nasza eskorta. Więc chyba możemy ustawiać, bo widzę, że... A nie, to nie będzie eskorta. Nie, to będzie jeszcze eskorta nad nami. Ale oni nam siadają na ogonie. No to możemy mieć kłopoty. Dobra, damy sobie ten celownik bombowy. Mapy nie mogę dać, ok. 20 metrów na sekundę mamy wiatr. Wiejący z kierunku 125.
125, czyli tutaj. Czyli tu gdzieś tak. Polecimy na wysokości około 3000 metrów z prędkością około 360. Dobra, czyli tu mamy w miarę 125, to jest bardziej od skrzydła. Tak, ok. Celownik mamy ustawiony. Dam sobie jeszcze na widok ręczny i oddalimy sobie, żebym wcześniej widział cel. 40 stopni, 50 stopni, dobra. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie zachmurzenia, bo będzie wtedy dupa zbita. Wychodzimy z celownika bombowego. I chyba włączę nagranie z powrotem. Przejmę stery, jak coś się będzie działo. Bo tak bez sensu, żebyście oglądali tutaj, jak się kompletnie nic nie dzieje. Aj, ten track VR coś mi... Wyżej, niżej coś działa kiepsko. Dobrze, znajdujemy się blisko celu. Co on tam mówi? Czy udało mi się coś zestrzelić? Kurczę, bez sens. Przejmuję stery. Czekajcie. Ustawiamy się w formacji. Nic nie zestrzeliłem. Kurde. Nie powłączać sobie autopilota, nie postrzelać sobie?
Trochę pomanewrujemy, żebyśmy nie byli... O, jak fajnie się odbija. Dobrze, damy stabilizację. Shift 2. Co jest? Przeładuj. Kurde. Kurczę, mamy silnik uszkodzony.
Hier, Nummer 1. Ziel ist außer Reichweite.
Tu się znowu skrzaczyło coś. Mamy drugi silnik uszkodzony. <clears throat> Przeciwników nie widzę. Okej, dajemy pilota. Ciśnienie w porządku, temperatura póki co też 80 stopni. Jak tam sytuacja z paliwem? Ale widzę, że coś tu nie działają te wskaźniki. Mamy około 10-11 stopni na plusie tutaj, by wychodziło. A tu?
Temperatura ok, tutaj też ok, także wydaje mi się, że... Dobra. Będziemy musieli obserwować temperaturę, żeby go nie przegrzewać, ale na razie sobie radzimy. To wracamy do formacji. Teraz nie miałem włączonego autopilota, tylko autopoziomowanie, że nam utrzymuje samolot w stałym poziomie. Tak jak widzicie tutaj te diodki. Dobra. Dołączymy do szyku. I widzimy się, jak coś się będzie znów działo. A, ostrzał artyleryjski. Dobra, to chyba nam nic nie grozi póki co. No i najgorsze znów będzie lądowanie, ponieważ tutaj nie możemy sobie tak swobodnie lądować. Musimy czekać na instrukcję z radia, czy możemy lądować, czy nie. Więc to oznacza tyle, że musimy robić kręgi nadlotniskowe i czekać, aż inni wylądują, dopóty my nie dostaniemy... To są chyba myśliwce nasze. Dopóki my nie dostaniemy pozwolenia na lądowanie. Tam się toczy jakaś bitwa, ale to chyba nie są nasi.
Może jednak tego nie będę ciął. Bo coś się tu cały czas dzieje. Dobra, nasza eskorta dzielnie walczy. Kurde. Kurczę, oberwałem.
Hier ist Adler 3. Munition
Chyba mam jakiś problem, bo kurczę, strasznie się go dziwnie pilotuje. To mi się tu trymerem zaś, kurczę.
Nummer 3, Feind greift an.
Cholera jasna. Kurczę, palę się. Drugi silnik. Czekajcie. Drugi silnik, wyłącz.
Fliege Platzrunde. An Adler. Ausführen. Hier ist Adler 3. Zu Befehl.
Musimy lądować.
Hier ist
Nie ma tu jakiegoś lotniska?
4. Ziel zerstört.
O, szlak. Żebyśmy zaraz nas nie wysadziło jeszcze. Ciekawe, czy coś się wydarzy. Jak zakończymy tak misję? A zakończymy, no trudno.
Hier ist Adler 3. Zu Befehl. Hier, Nummer 1. Ziel ist außer Reichweite.
Klapy tylko na 25, nie będziemy dawać do lądowania 50. Tam. Nie wiem, czy się uda. Podwozie w dół. Jest.
An Magnolie. Hier ist Adler 1. Fliege Platzrunde. An Adler.
O Jezus, jeszcze pod słońce wybrałem.
Adler 1. Zu Befehl.
Ale mną. Błagam. Nie umiem go wypilotować.
Hier, Nummer 1. Ziel ist außer Reichweite.
Tu były drzewa, musimy je minąć. Okej. Fuck. I tu już powinno być czysto. O kurwa, drzewa.
An Magnolie. Hier ist Adler 1.
A.
Fliege Platzrunde. An Adler. Ausführen. Hier ist Adler 1. Zu Befehl.
Okej. Opuszczamy samolot. A więc taka to była misja, moi drodzy. Początek kariery.
Zobaczymy, co będzie dalej. Jak to się zakończy? Czy... Nic nie ustrzeliliśmy. Muszę trochę ogarnąć ten system bombardowania. Straciliśmy samolot. No, dowództwo nie będzie zadowolone. <clears throat> O! Ale mimo wszystko my lecimy. Okej, czyli to przeszło po prostu. Super. To na naszym terenie, jeżeli coś się wydarzy na naszym terenie, to wylądujemy awaryjnie i przeżyjemy, nie będąc rannymi, bo kiedyś jak kontynuowałem karierę, to zostałem ranny i wiem, że tam kilka dni przerwy było ze względu na to, że byłem leczony, poddawany leczeniu i było tam, nie wiem, tydzień chyba, tydzień wycięty z głowy na leczenie. Ale tutaj po prostu udało się ukończyć misję pomimo zniszczonego samolotu. Także będziemy mieli jeszcze jedną misję i prawdopodobnie wejdziemy w nowy tryb, w nowe... Okej. No. W zmiany scenariuszu. O, kurczę, zabrakło mi słów, za bardzo się tutaj na tym skupiłem. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hejo!